Wybrani, jeśli oglądasz to teraz, to nie przypadek. Bóg przyciągnął go tutaj nie bez powodu. Jest coś potężnego, coś, co ma się wydarzyć w twoim życiu dziś wieczorem. To nie jest tylko kolejna wiadomość. To jest spotkanie z Bogiem. Niebo ustawiło dla ciebie ten moment. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w punkcie krytycznym? Czy kiedykolwiek patrzyłeś na przeszkody przed sobą i zastanawiałeś się, czy przetrwasz? Czy kiedykolwiek wołałeś do Boga: dlaczego tak się dzieje? Dałeś z siebie wszystko, ale życie wciąż rzuca ci drogę do bitwy. Modliłeś się, pościłeś, zachowałeś wiarę, ale zamiast iść naprzód, napotykasz opór. Wygląda na to, że im dalej idziesz, tym silniejsza staje się opozycja. I w tych cichych chwilach zwątpienie szepcze. Czy kiedykolwiek się z tym pogodzę? Może walczyłeś, aż się zmęczyłeś. Być może spotkałeś się z burzami, które grożą utonięciem. Modliłeś się, wierzyłeś, ale zamiast otwartych drzwi widzisz wznoszące się mury. Robisz jeden krok do przodu, a życie popycha cię dwa kroki do tyłu. Prosisz Boga o ulgę, jednak ciężar staje się coraz większy. Opóźnienie wydłuża się jeszcze bardziej. Walka wydaje się nie mieć końca. Zadajesz sobie pytanie: Boże, czy Ty mnie widzisz? Słyszysz mnie? Ale co, jeśli powiem Ci, że ta walka nie jest po to, by Cię złamać? Jest zaprojektowany, aby Cię rozwijać. Dlaczego? Ponieważ wybrani, to co postrzegasz jako przeszkodę, nie jest zwiastunem Twojego końca. Jest to znak waszego przygotowania. Wróg nie marnuje żadnego wysiłku na tych, którzy donikąd nie idą. Wróg nie stawia oporu bezsilnym. Powodem, dla którego odczuwasz ciężar tej walki, jest to, że powołanie do twojego życia jest większe. Im większe wezwanie, tym ostrzejszy sprzeciw. Im wyższy cel, tym ostrzejszy atak. Ale nie bój się. Bóg nigdy nie pozwala na bezcelową walkę. Zanim przejdziesz dalej, zapraszam cię do zrobienia trzech rzeczy. Wstrzymaj ten film. Kliknij przycisk Lubię to i subskrybuj, aby pomóc nam dotrzeć do 20 tysięcy subskrybentów i zostaw komentarz z numerem 99. Ta potężna liczba wzmocni energię tego filmu i zasygnalizuje wszechświatowi, że jesteś gotowy na te boskie błogosławieństwa. Pamiętaj, że jeśli naprawdę jesteś wybranym, pozostaniesz ze mną do końca. W głębi duszy już wiesz, że ta wiadomość jest przeznaczona dla ciebie. Teraz pytanie, które powinieneś sobie zadać, nie brzmi, dlaczego przez to przechodzę, ale raczej, co Bóg z tym robi. Bo jeśli Bóg na to pozwolił, to używa tego w jakimś celu. A kiedy z tego wyjdziesz, nie będziesz już taki sam.
Będziecie silniejsi, mądrzejsi, bardziej namaszczeni niż kiedykolwiek. Zanim przejdziemy do konkretów, chcę podziękować każdemu z Was, którzy wsparli tę misję swoją miłością, modlitwami i hojnością, szczególnie tym, którzy przekazali darowiznę za pośrednictwem przypiętego linku w komentarzach. Twoje wsparcie jest nie tylko doceniane, ale wręcz niezbędne. Nie jesteście tylko wsparciem, jesteście partnerami w tym Bożym powołaniu. Z głębi serca dziękuję. Jeśli ta wiadomość poruszy coś w tobie, jeśli rozpali iskrę w twojej duszy, zatrzymaj się na chwilę i oznajmij to, skomentuj. Dziękuję Ci, Jezu, poniżej. To nie jest puste słowo, to mocne stwierdzenie. Jest to Jego sposób na powiedzenie: słyszę Cię, Panie, zostałem wybrany i jestem gotowy na Twój plan. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj ten kanał, aby nigdy nie przegapić takiej wiadomości. Taki, który może podnieść Cię na duchu i wskazać Twoją drogę. Teraz zanurzmy się w to razem głęboko. Nie tylko jako nauczanie, ale jako transformujące doświadczenie, które może zmienić wszystko. Czy jesteś gotowy? Zacznijmy. Wyobraźmy sobie, z jakim przerażeniem musieli się zmierzyć Izraelici, gdy uciekli z Egiptu i znaleźli się w pułapce. Przed nimi nieprzebyte morze. Za nimi podąża krwiożercza armia. Słychać odgłos zbliżających się rydwanów faraona. Ziemia zatrzęsła się pod jego stopami. Nie było widocznego wyjścia. Wybuchła panika. Strach zawładnął ich sercami. Krzyczeli, wierząc, że podróż do wolności dobiegła końca. Posłuchajcie jednak, co im powiedział Mojżesz. Nie lękajcie się, stójcie niewzruszenie, a ujrzycie wyzwolenie, które Pan przyniesie wam dzisiaj. Pan będzie walczył za ciebie. Po prostu musisz być cicho. Wyjścia 14, 13, 14. A potem Bóg przemówił: dlaczego wołasz do mnie? Powiedz Izraelitom, żeby szli naprzód. Wyjścia 14, 15. Idź dalej, ale gdzie była droga przed nami? Nie trzeba przechodzić przez most. Brak widocznego rozwiązania. Wszystko krzyczało niemożliwie, a przynajmniej tak im się wydawało. To samo, co wyglądało jak bariera. Morze Czerwone stało się środkiem ich wyzwolenia. Bóg nie usunął morza. On go rozdzielił. Nie wahał się podjąć wyzwania. Skręcił w przejście. I On robi to samo dla ciebie dzisiaj. Niektórzy z was stoją teraz przed swoim własnym Morzem Czerwonym. Wierzysz, że jesteś w pułapce. Wierzysz, że jesteś w pułapce. Ale Bóg mówi wam: naprzód. To, co wydaje ci się niemożliwe, jest już pod Bożą kontrolą. Twoją przeszkodą nie jest ściana. Jest to brama, którą Bóg ma zamiar otworzyć. Idźcie naprzód z wiarą, bo kiedy Bóg otwiera drogę, żaden wróg nie może jej zatrzymać.
Kiedy Józef został wrzucony do studni przez własnych braci, musiał mieć wrażenie, że jego historia dobiegła końca. Zdradzony dla swojego ciała i krwi, sprzedany w niewolę, pozbawiony domu, rodziny, wolności, potem fałszywe oskarżenia, a potem więzienie. Za każdym razem, gdy wydawało się, że jest w stanie wstać, życie powalało go na kolana. Otaczała go beznadzieja. Ale to, czego Józef nie mógł wtedy dostrzec, to fakt, że każde niepowodzenie było częścią Bożej konfiguracji. Każda przeszkoda nie była przeszkodą. To była ustawka. Gdyby jego bracia go nie zdradzili, nie wylądowałby w Egipcie. Gdyby nie został sprzedany w niewolę, nie wszedłby do domu Potifera. Gdyby nie został fałszywie oskarżony, nie poszedłby do więzienia, gdzie spotkał sługę faraona. Gdyby nie spotkał sługi faraona, nie zostałby przyprowadzony przed oblicze faraona. Gdyby nie został przyprowadzony przed oblicze faraona, nigdy nie zostałby władcą Egiptu. Grób nie był jego pochówkiem. To była jego winda. To, co wydawało się najgorszym dniem w jego życiu, było w rzeczywistości pierwszym krokiem ku jego przeznaczeniu. Każda zdrada, każda trudność, każde opóźnienie, wszystko to prowadziło do czegoś większego. Chciałeś mnie skrzywdzić, ale Bóg chciał, aby to było dobre, aby osiągnąć to, co jest teraz robione, zbawienie wielu istnień. X Mojżeszowa 50:20. To, co macie zniszczyć, będzie tym, czego Bóg użyje, aby cię wywyższyć. Twój ból ma swój cel. Twoja walka nie idzie na marne. A kiedy Boży plan zostanie zrealizowany, spojrzysz wstecz i zobaczysz, że każdy krok, nawet ten bolesny, był konieczny dla twojego przeznaczenia. Kiedy Dawid zobaczył Goliata, nie zobaczył tego, co widzieli inni. Wojsko zadrżało, zobaczyli wroga, nie do obrony, uważali, że bitwa jest już przegrana, ale Dawid dostrzegł coś innego, dostrzegł szansę. Zrozum to. Chociaż został namaszczony na króla, wciąż był pasterzem. Nikt nie znał jego imienia, nikt się z nim nie zastanawiał. Kiedy prorok Samuel przybył do domu Jesego, Dawid nie został nawet zaproszony do pokoju. Ale kiedy wkroczył na pole bitwy i stanął twarzą w twarz z Goliatem, wszystko się zmieniło. W chwili, gdy pokonał Goliata, naród go rozpoznał. Chłopiec, którego zignorowali, stał się sławnym wojownikiem. Ten sam olbrzym, który miał go zabić, stał się tym, który rzucił go na jego los. To, co wydawało się walką zagrażającą życiu, było w rzeczywistości boskim awansem Dawida. Gdyby nie było Goliata, nie byłoby momentu rozpoznania. Gdyby nie było olbrzyma, Dawid pozostałby niewidzialny, wybrany. A co, jeśli gigant w twoim życiu nie jest po to, by cię powstrzymać, ale po to, by cię ujawnić? A co, jeśli bitwa, z którą się zmagasz, jest tą samą sceną, której Bóg używa, aby ogłosić swoje imię?
A co, jeśli wyzwanie, które przed tobą stoi, jest kluczem do następnego poziomu? Nie jesteście powołani do ucieczki przed olbrzymami. Zostałeś wezwany, aby ich zabić. Stójcie mocno, ponieważ bitwa, która ma się skończyć, będzie bitwą, która was podniesie. Zmień swoją perspektywę. Przestań postrzegać swoje przeszkody jako karę i zacznij postrzegać je jako przygotowanie. Walka nie jest po to, by ją zniszczyć, ale po to, by ją wyostrzyć. Izraelici postrzegali Goliata jako wroga niemożliwego do pokonania, ale Dawid dostrzegł szansę. Józef mógł postrzegać otchłań, niewolnictwo i uwięzienie jako tylko niepowodzenia, ale wszystkie one były kamieniami milowymi do jego przeznaczenia. To, jak postrzegasz swoją walkę, określi, jak sobie z nią poradzisz. Zmień swój sposób myślenia. Twój sąd nie jest twoim końcem. To twój trening. Zrób krok naprzód z wiarą. Izraelici musieli ruszyć w kierunku Morza Czerwonego, zanim się rozstąpiło. Bóg nie rozdzielił wód, gdy pozostawały bezczynne. Zrobił to, gdy się poruszali. Wiara nie czeka na doskonałe warunki. Chodzi o to, by się ruszać, gdy nic nie ma sensu. Wielu zwleka z postępem, ponieważ odmawiają zrobienia kroku naprzód, dopóki nie zobaczą rezultatów. Ale wiara wymaga działania przed manifestacją. Bóg nie objawi ci następnego kroku, dopóki nie podejmiesz pierwszego. Poszukaj ukrytych drzwi. Józef nie siedział w więzieniu i nie narzekał. Swój dar interpretowania snów wykorzystywał nawet za kratkami. Jego dar zrobił dla niego miejsce i zaprowadził go przed oblicze faraona. Czasami twoja największa szansa kryje się w środku twojej walki. Co Bóg złożył teraz w twoje ręce? Używaj go nawet w trudnych sytuacjach, ponieważ może to być dokładnie to, co sprawi, że się przełamiesz. Zmierz się ze strachem za pomocą działania. Kiedy Dawid zobaczył Goliata, nie czekał, aż ktoś inny zacznie działać. Zrobił krok do przodu. Strach szepnie: zostań z tyłu. Zaraz, zawahaj się. Ale wiara wymaga ruchu. W momencie, gdy Dawid podbiegł do Goliata, jego zwycięstwo zostało zainicjowane. Gdyby pozostał z tłumem, pozostałby nieznany. Ale odważna akcja zmieniła wszystko. Twój przełom nie nastąpi poprzez stanie w miejscu. Nadejdzie, gdy będziecie poruszać się z wiarą, nawet w obliczu strachu. Wybrani, słuchajcie uważnie. Morze Czerwone nie powstrzymało Izraelitów. Stało się to jego świadectwem. To, co wydawało się przeszkodą nie do pokonania, stało się tym, co dzieliło ich jako Bożych wybrańców. Ich wrogowie utonęli w tej samej wodzie, która groziła związaniem ich z morzem, które zdawało się blokować im drogę. Stało się to dowodem Bożej mocy. Uwięzienie Józefa nie pomogło mu w uwięzieniu. To zapewniło mu władzę.
To, co wydawało się opóźnieniem, było w rzeczywistości boskim przygotowaniem. Każdy trud, każda zdrada, każda chwila cierpienia była koniecznym krokiem ku jego przeznaczeniu. Gdyby nigdy nie został aresztowany, nigdy nie zinterpretowałby snu faraona. Gdyby nigdy nie został fałszywie oskarżony, nigdy nie znalazłby się w tej samej sytuacji, która go uwolniła. To, czego inni chcieli do zła, Bóg używał do dobra. Olbrzym Dawida nie pokonał go. To ustanowiło go królem. Ta sama bitwa, która próbowała go zniszczyć, stała się bramą do jego losu. Przed Goliatem Dawid był pokornym pasterzem. Po Goliacie był bohaterem narodowym. Olbrzym, którego przeznaczeniem było go zastraszyć, stał się momentem jego wyniesienia. Gdyby nie było Goliata, Dawid pozostałby niewidzialny, nierozpoznany, niewykwalifikowany. Ale ponieważ wystąpił naprzód z wiarą, jego imię zostało zapisane w historii. A to, z czym się teraz mierzysz, to nie po to, aby go złamać. Ma cię ujawnić. Twoja bitwa nie jest dowodem twojej porażki. Jest to dowód jego powołania. Wróg nie atakuje tych, którzy nigdzie się nie wybierają. Atakuje tych, którzy są przeznaczeni do czegoś większego. Jeśli czujesz, że walczysz w wojnie, o którą nigdy nie prosiłeś, to dlatego, że w twoim życiu jest przeznaczenie, którego nie można zignorować. Przestań prosić o zakończenie burzy. Zamiast tego proś Boga o siłę, by chodzić po wodzie. Niektóre burze nie są po to, by cię zniszczyć. Mają cię nauczyć, jak wznieść się ponad nie. Piotr nie doświadczył mocy chodzenia po wodzie, dopóki nie wyszedł z łodzi. A co, jeśli Bóg wzywa cię, abyś wyszedł z wiarą, nawet w samym środku burzy? Przestań prosić o usunięcie góry. Proś Boga, aby dał ci siłę, by się na nią wspiąć. Niektóre wyzwania nie powinny zniknąć. Są stworzone, aby zabrać cię wyżej. Walka nie jest przeszkodą, to drabina. A każdy krok, który robisz, przybliża cię do miejsca, które Bóg dla ciebie przygotował. Bo kiedy dotrzesz na szczyt, zdasz sobie sprawę, że walka nigdy nie została stworzona po to, aby go zniszczyć. Został stworzony, aby go przekształcić. Kiedy to się skończy, nie będziesz tą samą osobą. Ból, próby, bitwy kształtują cię na to, kim zawsze chciałeś być. A kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że każda przeszkoda była rzeczywiście boskim przygotowaniem dla twojego zwycięstwa. Módlmy się tą modlitwą wiary razem jako rodzina.
Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Wieczny, Bóg niemożliwego, Ten, który otwiera drogę tam, gdzie nie ma drogi, Ten, którego głos przemówił, a stworzenie było posłuszne, Ten, który ma czas i wieczność w swoich rękach. Stajemy dziś przed Wami nie jako pokonani, nie jako zapomniani, nie jako ci, którzy zostali odrzuceni, ale jako wasi wybrani. Przychodzimy jako wojownicy, jako naczynia Jego chwały, jako synowie i córki, którzy odmawiają poddania się kłamstwom wroga. Panie, Ty widziałeś nasze zmagania, liczyłeś każdą łzę, którą wypłakaliśmy. Widzieliście, jak toczymy bitwy, o których nikt inny nie wie. Widzieliście, jak uśmiechamy się publicznie, podczas gdy krwawimy prywatnie. Ale dzisiaj, Ojcze, odmawiamy stania w miejscu smutku, w miejscu niewoli, w miejscu ograniczeń. Dzisiaj wstajemy. Dzisiaj zrzuciliśmy z siebie wszystkie łańcuchy. Dzisiaj wchodzimy w moc, którą w nas umieściłeś. O Panie, tak jak rozdzieliłeś Morze Czerwone Izraelitom, tak i Morze Czerwone rozdzieliłeś w naszym życiu. Niech wszystkie niemożliwe sytuacje ugną się przed Twoim imieniem. Niech runą wszystkie góry, które stoją przed nami. Niech wszystkie zamknięte drzwi, które są dla nas przeznaczone, otworzą się w Bożym czasie. Niech wszystkie twierdze, wszystkie pokoleniowe klątwy, wszystkie demoniczne zadania przeciwko naszemu losowi zostaną zniszczone. Otóż w imię Jezusa Ojca, kiedy Józef został wrzucony do dołu, wydawało się, że jego historia dobiegła końca, ale wy już napisaliście jego wywyższenie. Kiedy został fałszywie oskarżony i wtrącony do więzienia, wydawało się, że cała nadzieja zniknęła, ale Ty przygotowywałeś go do pałacu. Tak więc dzisiaj, Panie, oświadczamy, że żaden dół, żadne aresztowanie, żadna zdrada, żaden atak wroga nie zapobiegnie losowi, który nam przeznaczyłeś. To, co wróg przeznaczył dla zła, przemień to na nasze dobro. Niech każda przeszkoda stanie się kamieniem milowym. Niech każde zamknięte drzwi przekierowują nas ku czemuś większemu. Niech każde niepowodzenie przemieni się w mądrość. Ojcze, mamy do czynienia z każdym duchem zacofania, z każdym cyklem frustracji, z każdą demoniczną twierdzą, która trzyma nas w jednym miejscu, z każdą siłą, która próbowała zablokować nasz awans. Teraz je złamaliśmy. Niech spadnie na nas Boże przyspieszenie. Niech każdy zmarnowany rok zostanie odrestaurowany. Niech każda stracona szansa zostanie zwrócona 7 razy. Niech każde opóźnienie przemieni się w boskie przyspieszenie. O Boże, wróg próbował nas złamać, próbował nas uciszyć, próbował nas związać strachem, zniechęceniem, kłamstwami.
Ale dzisiaj stoimy w autorytecie Jezusa Chrystusa. Pozbywamy się wszystkich obciążeń. Zburzyliśmy wszystkie twierdze. Stoimy z siłą, z odwagą, z niezachwianą wiarą. Tak jak Dawid stanął twarzą w twarz z Goliatem, mając w wierze tylko procę, tak dzisiaj oświadczamy, że nasi giganci upadną. Te same bitwy, które próbowały nas zniszczyć, będą bitwami, które nas ogłoszą. Ta sama walka, która wydaje się nas powstrzymywać, będzie walką, która nas podniesie. Panie, zamień nasze przeszkody w możliwości. Nie chcemy być ofiarami. Nie godzimy się na porażkę. Nie chcemy wierzyć w kłamstwa wroga. Jesteśmy w wierze, w mocy, w boskim autorytecie, wiedząc, że jeśli jesteś za nami, nikt nie może nam się sprzeciwić. Jeśli walczysz za nas, żadna siła w piekle nie może zwyciężyć. Jeśli złożyłeś obietnicę dotyczącą naszego życia, nic nie może tego powstrzymać. Ojcze, oświadczamy dzisiaj, że nie ma już żadnej małostkowej myśli. Będziemy marzyć o wielkich rzeczach, ponieważ służymy wielkiemu Bogu. Nie ma już wahania. Śmiało wkroczmy w to, do czego nas wezwałeś. Nie ma już strachu. Będziemy chodzić przez wiarę, a nie przez widzenie. Nie ma już wstydu. Nasza przeszłość nas nie definiuje. Jego obietnice są prawdziwe. Koniec z marnowaniem czasu. Będziemy postępować zgodnie z zamierzeniem Bożym. Koniec z zadowalaniem się mniej. Zostaliśmy stworzeni do wielkości. Panie, podniosłem na duchu wszystkich ludzi, którzy subskrybują, lubią i udostępniają to przesłanie. Niech wasze posłuszeństwo przyniesie nadprzyrodzone błogosławieństwa w waszym życiu. Niech ich domy będą napełnione Bożym pokojem. Niech wasze ręce będą pełne obfitości. Niech ich życie przepełnia nadprzyrodzona łaska. Otwórzcie upusty niebios i wylejcie błogosławieństwa tak wielkie, że nie będziecie mieli miejsca, aby je pomieścić. Panie, gdy są zgodne z Twoją wolą, pozwól drzwiom się otworzyć, aby żaden człowiek nie mógł ich zamknąć. Niech przełomy zamanifestują się w sposób, którego nigdy się nie spodziewali. Niech zostaną nawiązane boskie połączenia. Niech wszystkie obszary stagnacji zamienią się w szybki postęp. Niech nadprzyrodzone świadectwa zaczną wlewać się w wasze życie. O Boże, niech ta modlitwa nie będzie tylko słowami. Niech to będzie ogień, niech to będzie moc, niech to zmieni życie. Niech zmieni atmosferę w każdym domu, w każdym sercu, w każdym miejscu. Niech obudzi wojowników, przywódców, wybranych, którzy śpią.
Ojcze, wiemy, że to nie koniec, to dopiero początek. Wiemy, że zmieniasz rzeczy. Wiemy, że nasze przeszkody stają się szansami. Wiemy, że nasze przeznaczenie jest odblokowane. Dlatego deklarujemy dzisiaj, że się nie boimy. Nie jesteśmy pokonani, nie jesteśmy słabi, nie zostaliśmy zapomniani. Nie jesteśmy. Jesteśmy zwycięzcami. Jesteśmy namaszczeni. Jesteśmy nie do zatrzymania. Jesteśmy wybrani. Chodzimy w łasce Bożej. Panie, pieczętujemy tę modlitwę w mocy Ducha Świętego. Oświadczamy, że żadna siła w piekle, żaden plan wroga, żaden atak ciemności nie powstrzyma tego, co robisz w naszym życiu. W potężnym, niepowstrzymanym, wszechmocnym imieniu Jezusa ogłaszamy, że tak się stało. Amen.